Dom, dom numer jedenaście, przepraszam, dziesięć. Domek śmietnikowy, oczywiście fajny podjazd. Piękny widok na osiedle z podjazdu. A i sam dom wykończony znakomicie. Dwie bramy garażowe wysokiej jakości. Okna przeciwłamaniowe. Dom, dom dwukondygnacyjny. Piękna działka. Z osobną możliwością podzielenia na części. Na przykład na sad, warzywnik. Sporo słońca, a jednocześnie blisko las. Piękne cienie na wypoczynku. Piękne balkony. Duże i wygodne.